Projekt edukacyjny na rzecz ochrony zwierząt ma na celu nie tylko uświadamianie o problemach porzucania czy przemocy wobec zwierząt, ale również ma uczulać, że zwierzę nie jest rzeczą. Taki projekt to inicjatywa Łódzkiego Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami i Inspekcji Weterynaryjnej. Z projektem organizacje wychodzą do szkół i właśnie w takim spotkaniu uczestniczyli uczniowie z Gimnazjum numer dwa w Kutnie. Podczas spotkania zwrócono szczególną uwagę na przyczyny bezdomności zwierząt.
Niestety przyczyn bezdomności zwierząt w Polsce jest bardzo wiele. Odnoszą się one zarówno do porzucania zwierząt przez właścicieli na skutek no, nieodpowiedzialnych decyzji o adopcji czy też zakupie zwierzęcia. Często taką akcję nadmiernego porzucania zwierząt obserwujemy na przykład w okresie wakacji, wyjazdów wakacyjnych, ale także nadmierne i niekontrolowanie roz, roz, niekontrolowane rozmnażanie się zwierząt, szczególnie na terenach wiejskich, powoduje, że ta skala bezdomności wzrasta.
Jeżeli chodzi o obszary wiejskie, to właśnie sterylizacja jest najlepszym sposobem zapobiegania nadmiernemu rozmnażaniu się zwierząt. Zwierzęta bezdomne prawnie są pod opieką gminy i właśnie do gminy należy obowiązek sterylizacji na przykład bezdomnych psów. Ten obowiązek zawarty jest w programie walki z bezdomnością, który zatwierdza Rada.
Czas do złożenia takich programów jest zawsze na początku roku, do końca lutego roku, w którym zaczyna obowiązywać ten plan i z reguły gminy zapisują ten obowiązek w swoich programach. Różnie bywa ze z tym wykonywaniem i z finansowaniem tego wszystkiego, ale w jakiś sposób jest to unormowane i jest to obowiązkowe, tak? Czyli norma prawna stanowi o tym, że te zwierzęta trzeba sterylizować, ograniczając ich populację po prostu.
Ważne jest, by uczulać zwłaszcza uczniów, tych najmłodszych i tych trochę starszych, na problemy zwierząt, ale także pokazywać, w jaki sposób reagować, gdy widzimy zwierzęta, którym dzieje się krzywda. Temu służyć ma współpraca Towarzystwa Opieki z Gimnazjum numer dwa w Kutnie.
Nasza szkoła uczestniczy w tych licznych akcjach. Zresztą, tak jak tutaj wspomniałem, w zbieraniu makulatury i to się przekłada przy współpracy z klubem Gaja, że ratowane są w ten sposób konie. Też mamy wyróżnienia w tym zakresie, dyplomy. I tutaj myślę, że ta współpraca z tym, z tą organizacją łódzką przyczyni się do dalszego zabezpieczenia zwierząt, dbania o, o te zwierzęta, tak samo poznanie, jakie mają potrzeby i jakie trzeba spełniać, tak, żeby po prostu tych zwierząt porzuconych nie było dużo. Tak?
Gimnazjum otrzymało dyplom Szkoła Przyjazna Zwierzętom. Ratując jedno zwierzę, z pewnością nie zmienimy całego świata, ale to co pewne, to to, że zmienimy świat tego konkretnego zwierzaka i przynajmniej o tym warto pamiętać.